Witam kochani serdecznie. Dziś mamy czwartek, czwarteczek, mamy święto. Większość ma wolne, bo wiadomo, że jak ci, co jeżdżą kierowcy, chociażby szpitale, mają dyżury, czy tam policja, straż, to mają wolne, ale większość ma z nas wolne dzisiaj, no przynajmniej w Polsce. I moi kochani, energetyka dnia, nie będę wam dużo truła, w końcu dzisiaj wolne, każdy chce spędzić ten czas jakoś miło. Więc moi kochani, przede wszystkim, o przepraszam, mi się już budzik odezwał, stałam przed nim. Więc przede wszystkim życzę wam cudownego dnia, niech się dużo dzieje i radości będzie. Moi kochani, dzisiaj możemy rozpamiętywać coś, co nam się zdarzyło wczoraj, przedwczoraj, w tygodniu. Yy, tak, bo mamy tutaj piątkę pucharów, więc tak możemy mieć jakieś takie przemęczenie, yy, rozpamiętywanie pewnych rzeczy, tak? Możemy dostawać smutne informacje telefoniczne jakieś, ale mi ptaki szaleją. Smutne informacje telefoniczne, yy, możemy też mieć jakieś wiadomości, ale mamy tu kartę ulga, wszystko się dobrze ułoży, czyli nie jest taki diabeł straszny, jak go malują. Możecie mieć gdzieś coś zarezerwowane, okaże się, że to tak nie jest, nie wyszło, tak, chcieliście gdzieś pojechać, coś się nie udało, ale razem mamy tu trójeczkę denarów, razem damy radę, także nie bójcie się prosić o pomoc, dzwońcie, doinformowujcie się, działajcie po prostu, tak? Jeśli czegoś nie potraficie sami, proście o pomoc, wszystko będzie dobrze. Informujcie się, pytajcie się, a dzień nam się ułoży cudownie. Co dla poszczególnych znaków zodiaku na dzisiejszy dzień? Baranki, takie trochę zamieszanie, to właśnie u was gdzieś coś może nagle nie styknąć, nie zagrać, ale generalnie to też może być zamieszanie radosne, mo- możecie mieć jakieś spotkania, nagłe niespodziewane wizyty i taki dzień w ruchu. Co dla byczka? Niegrzeczna dziewczynka, byczek dzisiaj, kochani, emanuje radością, miłością, czasami może zrobić jakieś fochy, ale generalnie jest w centrum uwagi. Co dla bliźniaczka? Przyjaźń, rodzina, spotkania rodzinne, rozmowy z rodziną i z bliskimi osobami. Co dla raczka? Tutaj jakaś zazdrość, komuś może wkraść się jakaś zazdrość, że ktoś ma coś lepiej, coś inaczej, albo ktoś może wam czegoś zazdrościć. Co dla lwiaczka. Dużo rozmów, plotkowania, obgadywania, spotykania się z rodziną i mówienia, a ten to zrobił to, a tamten zrobił tamto, a słuchaj, a u tego jest to i tamto, tak? Takie, takie mówienie co, kto, jak i gdzie, a swoich wad lewek nie będzie widział. Co dla panienki miłość, więc takie zadowolenie, relaks, fajne spędzanie czasu, część właśnie gdzieś nad wodą, korzystać jeszcze z lata, póki jest, część gdzieś w podróży, a gdzieś, część gdzieś na jakichś imprezach albo na tym, co po prostu lubi. Co dla wagusi? No ciężki dzień, trzeba będzie wszystko ogarnąć, trochę męczący, szczególnie jeśli będziecie prowadzić samochody, to uważajcie, bo będziecie przemęczeni i tutaj, żeby nie doszło do jakiejś kolizji. Co dla skorpionika? Takie poczucie, że no nic mi jakoś ostatnio nie wychodzi, że gdzieś coś gdzieś nawalam, że siwe włosy mi wychodzą na twarzy, że się starzeję, że no, no takie kompleksiki się mogą odezwać troszeczkę. To dla Strzelczyka ratunek, więc być może komuś pomożesz, czy to z jakimś bagażem podczas podróży, czy gdzieś wytłumaczysz, gdzie dojść, albo po prostu yy, partnerowi swojemu pomożesz, partnerce, tak? Albo po prostu no, będziesz osobą, do której się będą zwracać o pomoc, o radę. Dzisiaj, tak? Koziorożec, współdziałanie, to wy będziecie pierwsi chętni do pomocy dla innych, ale też chętnie przyjmiecie cudzą pomoc, więc dzisiaj współdziałacie, pomagacie, organizujecie, dopinacie wszystko na ostatni guzik. Wodniki, nowe możliwości, dzisiaj się dla was otwierają nowe szanse, nadzieje, radości i takie poczucie spełnienia. A dla rybek modlitwa. Proś, a będzie ci dane, więc proś o cudowny dzień, o dobry nastrój, o to, żeby było fajnie i będzie. Życzę wam cudownego czwarteczku i do usłyszenia przy najbliższym filmie.